Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na przetargu nieograniczonym na realizację zadania remont drogi gminnej nr 102224R Szwedy-Łążek wraz z obiektem mostowym przez rzekę Bukowę. Ogłoszenie o zamówieniu zamieszczone było w Biuletynie Zamówień Publicznych, na stronie internetowej Urzędu Gminy oraz na tablicy ogłoszeń w Urzędzie Gminy. Termin składania ofert upływał w dniu dzisiejszym o godzinie 11 do tego 11:30. Do tego czasu wpłynęło 5 ofert. Na realizację zadania zamawiający przeznaczył kwotę 709 610 zł. W tej chwili przystąpimy do otwarcia i odczytania ofert w kolejności, w jakiej wpłynęły do Urzędu Gminy.
Pierwsza oferta.
Oferta numer 1. <clears throat> Oferta numer 1. Paweł Lach, Szyperki 39A, 3400 Jarocin. Odczytuję treść oferty. Przedstawiam. Paweł Lach przedstawia następującą ofertę. Oferuje wykonanie całości przedmiotu zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji istotnych warunków zamówienia za cenę ryczałtową brutto 774 306 zł 75 groszy. Gwarancja 5 lat. Wadium wpłynęło, zostało wniesione w formie pieniężnej. Co tu jeszcze mamy z tych informacji? Termin realizacji gdzieś tutaj? Ok, dobrze, to wszystko. <clears throat> Oferta numer 2.
Oferta numer 2. Konsorcjum firm Lider PBI Infrastruktura SA, ulica Kolejowa 10E 23 200 Kraśnik. Partner PBI WMB Spółka z OO, ulica Błonie 8 27 600 Sandomierz. Oferują wykonanie przedmiotu zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji istotnych warunków zamówienia za cenę ryczałtową brutto 940 504 zł 24 grosze. Termin gwarancji 5 lat. Zapłata wadium w formie gwarancji ubezpieczeniowej. Tak.
Oferta numer 3.
Oferta numer 3. Oferta numer 3. Mosty Zamość, Tomasz Czyż, Sitaniec 123B, 22 400 Zamość. Oferuje wykonanie zamówienia za cenę ryczałtową brutto 671 412 zł 78 groszy. Termin gwarancji 5 lat. Wadium wpłacone. Tak, wadium wpłacone w formie pieniężnej.
Oferta numer 4.
Oferta numer 4. Oferta numer 4. Przedsiębiorstwo budowlane Stalmost Spółka z o.o. 37 450 Stalowa Wola, ulica 1 Sierpnia 12. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji istotnych warunków zamówienia za cenę ryczałtową. Cena brutto 843 554 zł 20 groszy. Termin gwarancji 5 lat.
Szukamy tutaj tego wadium. Jest wadium w formie gwarancji ubezpieczeniowej. Połączone. Jeszcze jedna minuta. Oferta numer 5. Intop Tarnobrzeg spółka z o.o. 39 400 Tarnobrzeg, ulica Sienkiewicza 145M. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji istotnych warunków zamówienia za cenę ryczałtową. Cena brutto 1 034 998 zł 9 groszy. Termin gwarancji 5 lat. I wadium wpłacone w formie gwarancji ubezpieczeniowej. Dziękuję. To były wszystkie oferty. W tej chwili komisja przystąpi do badania ofert. O wynikach zostaną Państwo poinformowani. Dziękuję. No jedna się mieści, prawie że stare pieniądze, bo ja dodałem sobie te 79 tysięcy, co nam, wiesz, co tam szkody miałem.